Siemaneczko. Y, robimy unboxing, bo Łukasz mi z Maczka przyniósł takie coś. Do, to było do Happy Meala. I jestem ciekawa, co tam jest, chociaż myślę, ja i Łukasz, że karty tam są. Ale zobaczymy. Tak, są karty. Ale inne niż z Paldei.
Pokaż.
Inne niż z Paldei. Jest żeton z Growlithe'em. W ogóle taka ciekawostka, ostatnio oglądaliśmy Poksy i tam Growlithe'a nazwali Arcanine, czyli naj-, ta jego wyższa wersja.
Dobra. <laughs> Ewolucja tak zwana.
Ewolucja, no.
Ale no był błąd.
Takie coś jeszcze dostałam, what the fuck.
Pokaż to.
Nie wiem, co to jest. Takie coś, że to, tu jest Growlithe i on pokazuje różne znaczki.
<laughs> Okej.
Dobra, robimy unboxing kart. <gasps> Dostałam Victini! Błyszczącą! Uwielbiam tego mistycznego Pokemona!
Będzie mitycznego.
Mitycznego, mitycznego, ale uwielbiam!
Pokaż.
Potem plemnik.
No jest. <laughs> Co?
No to.
A. Tajna ma.
Tynamo. A to nie jest mityczny Pokemon? I Pangoro.
Trampa nie. Nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to jest taki...
To jest ten Pokemon, co jest na ekranie logo-, logowania na Poksach teraz.
No.
Taki o Pokemon. Ale Boże, z tej Victini się tak cieszę.
Szkoda, że to jest taki kartonowy żeton, a nie plastikowy, tak jak te pozostałe, co mam.
Postanowiliśmy się ścigać z Łukaszem w składaniu tych kulek, co se kupił.
No i chyba widać, kto wygrywa.
No oczywiście, że ja wygrywam.
<laughs>
Trzy, trzy te puzzle mi zostały. O nie, ale nie pamiętam teraz, gdzie byłam.
No mi też. <laughs>
pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy.
Mogłem składać, jak mówiłaś. Bym cię przegonił na pewno.
I ostatni puzzle.
No i teraz próbuj go wsadzić. Ja się bałem, jak pierwszy razem, jak za pierwszym razem to robiłem, to wsadzając ostatni, bałem się, że to rozwalę całe.
Ale ja wsadzałam ostatni.
Ale bałem, potem go chciałem docisnąć trochę. I nie wiedziałem, jak bardzo mogłem.
Mamy kulkę. I jest już do kompletu. Jest Master Ball, jest Great Ball i jest Ultra Ball.
Na podstawkach chyba. Jeszcze nieskończony.
Czemu Ultra Ball jest brązowy?
Nie jest brązowy, jest szary.
No jest brązowy, nie powiecie, że nie.
No troszkę. <laughs> Powinien być trochę bardziej czarny niż szary.
Swoją drogą, zanim Łukasz skończy, to zrobiłam sobie dzisiaj kryształki na zębach z powrotem. Jest bling bling grane. I bardzo mi się podobają. Skończyłeś już?
Nie. Teraz ostatni wsadzam.
Wsadzamy ostatni. Jej, kulka!
Jest Ultra Ball.
Postaw to przy tych dwóch kulkach, co tu są.
No pomracaj.
Kulki! Mamy do openingu dwie figurki Pokemon, Roselię i
Poniard.
Poniard. I mamy do openingu karty Pokemon z Paradox Rift, Scarlet i Violet. O, tak wyglądają. Więc najpierw robimy opening Pokemonsów. <gasps> Roselia ma podstawkę. Ślicznie wyglądają. Ale ten nie ma podstawki. O, stoi. Dobra, myślałam, że nie stoi. Patrzcie, takie ładne są. Super są. Fajne, naprawdę. I teraz otwieramy karty Pokemon. Otwieramy karty Pokemon. My z Łukaszem ostatnio zaczęliśmy grać tymi kartami. Jest naprawdę fajnie. To się gra jak trochę jak w wojnę, bo my gramy tym, z tym spinnerem, z Growlithe'em z McDonalda.
Pewnie by były same paradoks Pokemon, może żadnego nie będę znać. <laughs>
Ja znam trochę paradoks Pokemonów.
No dobra.
Pokazywałeś mi. Uwaga. Pierwsza karta to mamy jakiś kod. I tak, otwieram tak, żeby nie widzieć. Energy. <gasps> Ale fajna karta. I się błyszczy, widzicie to? Ale super. Co to jest za Pokemon? Iron Hands. Ale super. Śliczna ta karta. Te iskierki. Dobra. Co mamy? Trenera. Jakiegoś... Nie, to jest profesor. Profesor. Też świecąca karta. Uj, kolejna świecąca. Milotic. Ja mam Milotika w Pokemon Go. Zrobiłam. Przeszłam dwadzieścia kilometrów z Feebasem na bady. Jakoś to zrobiłam. Świecąca karta mamy. Orthworm. Taki. O. To nie jest świecąca karta i pewnie reszta też nie będzie świecąca. Energy Capsule. Capsule. Yy, maskę. O, to jest fajny Pokemon. Łukasz lubi tego Pokemona. Char... Kadet. Charcadet? Tak się chyba czyta. Taki Pokemon. Nie znam go. Vanillite! Uwielbiam Vanillite'a. Ja mam shiny Vanillite'a, bo mi Łukasz oddał w Pokemon Go. Vanillite. Super karta. Podoba mi się.
Toad? Toedscool? Nie wiedziałam, że taki Pokemon jest.
To jest taka trochę forma Tentakula z Paldei.
A, okej.
Jest jeszcze Toedscruel. I one chodzą na, na nogach, nie, nie pływają.
Okej. I mamy jeszcze z Paldei Oricorio. Paldejański.
Nie ma paldejańskiego Oricorio.
To, to czemu on jest taki dziwny? Czemu on nie jest czerwony?
No bo są... Oricorio ma cztery formy.
A, okej.
To jest ten, co go nazwałem kurczak. Ale czerwonego też mam.
Okej. Sama mam czerwonego w Pokemon Go. Także taki o. Ogólnie super karty. Pokażę Ci, Łukasz, y, jakie mi się podobają, bo to są świecące. Trzy świecące. Ta jest super.
Zajebisty.
Mamy do kart Pokemon. Otwieraliśmy karty Pokemon i się pokazała taka super karta. Mi się mega podoba. To jest męska wersja Gardevoira i jest super. I, ale to nie jest ta. Zobacz na obrazek.
A!
Ta, ta jest jeszcze tańsza.
Odwrócone. <laughs> Odwrócone jest.
Prawy górny. I ona kosztuje tyle.
Myślałem, że tą kliknąłem. Mało, ale, ale i tak jest super.
No, ale jest super.